Przez kogo jesteś zniewolony?
Mojżesz.
Ale było dużo tych religijnych, był Chrystus, Mojżesz.
No właśnie, dziwne słowa. Czy to były twoje rzeczy? Albo nadal są twoje rzeczy, bo tutaj jesteś.
Nie znajdzie.
Nie, nie znajdzie.
Nie.
Nie.
Nie wiem, w jakim to stanie jest, bo to wiesz, no.
Właśnie.
Schody są chyba drewniane.
No, no. Zlecieli na dół.
No. <clears throat> To jest beton tutaj, czy drewno?
Drewno, a pod tym nie wiem, tam będzie słoma. Trzeba uważać chyba, wiesz.
O kurwa. No na górę chyba już nie wejdziemy, nie?
Widzisz, tu jest tutaj może.
Co?
Tu widzisz, co tam jest nad tym, widzisz, jest taka słoma, widzisz?
No nie ma co włazić już wyżej.
No, bez zmian chyba. W takim stanie.
Piec jeszcze stoi. Zobacz, czy są drzwiczki. Są drzwiczki?
Nie ma, nie ma, wszystko wyszalowane.
Nie ma. Standard. Wtedy my się tak nie skupialiśmy tutaj na tym miejscu, nie?
No.
Tak trochę długo to nagrywaliśmy, ale tak opieszale, tak trochę dziko, że tak to nazwę.
Dziko, dziko, no.
Powróciliśmy do domu, który zapewne niektórzy z was będą znali, poznają ten dom. Na tym fotelu właśnie udało nam się wtedy zarejestrować postać, nie?
Na SLS-ie, tak.
No i sprawdzimy tutaj to dzisiaj, jak tutaj, <clears throat> jak to się prezentuje po prostu.
Ponownie sprawdzimy ten dom, no tak tu dom.
Dzisiaj jesteśmy w miejscu, w opuszczonej kamienicy, w której byliśmy no 2 lata temu może.
I udało nam się tutaj zarejestrować postać na fotelu. No i postać zarejestrowaliśmy tutaj na fotelu, w tej kamienicy. Prawdopodobnie dawnego mieszkańca. Wtedy też nie skupialiśmy się tak bardzo na tych badaniach paranormalnych, dlatego postanowiliśmy tutaj dzisiaj wrócić, aby jeszcze raz się temu przyjrzeć. I bardziej szczegółowo zbadać to miejsce po prostu. Jest dzisiaj ze mną Paweł z kanału Urbex Forgotten by Time. Link w opisie będziecie mieli, a ja nie przedłużam i lecimy z kolejnym badaniem. Dzisiaj mieliśmy już trochę przebojów, ale nie będę tam opowiadał szczegółów. <laughs> Z pełną miejscówką. Niestety nie udało się nagrać.
Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Jak będzie tam...
Tutaj idzie iść? To Paweł, sprawdź te pomieszczenia, a ja tutaj jeszcze, wiesz, tak przejdę.
Dobra, to ja tutaj, no. Czy ja tutaj pana dusza? Czy ktoś tutaj jest? Niech się do nas odezwie.
Tutaj tak nie chcę chodzić, bo tu jest wszystko się ugina, wam powiem, to jest drewno.
Tutaj w pokoju nie chcemy.
To nie jest żaden beton tutaj. Jest niebezpiecznie trochę. Tak tylko się rozejrzę na K2, czy coś będzie.
Całe ręce mam takie urządzenie na
Jeżeli jest tutaj ktoś ze mną, to proszę zbliżcie do mnie. Przechodzimy w pokoju.
Podejdź do mnie.
No strasznie ta podłoga tutaj. Strach chodzić tu. I co, Paweł?
No na razie nic.
To ja tutaj z Gostubem pochodzę.
No zobacz, co tam idzie. Pragniemy tylko komunikować się z wami.
Czy ktoś mnie słyszy? Czy jest tutaj ktoś z nami?
Przychodzimy tutaj.
Jak masz na imię? Czy to był twój dom kiedyś? No tutaj trochę nie mamy pola do popisu, bo tutaj ta podłoga jest w strasznym stanie i też nie można się tak swobodnie dość tutaj poruszać. <clears throat> Przychodzimy w pokoju, chcemy się z tobą kontaktować tylko z tobą. Proszę, powiedz coś do nas.
Nic nie ma. Się trochę oddalę jeszcze.
Co, nic tu?
Teraz nic nie ma.
Dziwne. No wtedy było na tym fotelu, nie?
Mhm.
Ją.
Co ją? Kto tutaj z nami jest? No co?
Ktoś się tutaj do nas odzywa. Czy możemy prosić ciebie o twoje imię? Jak się nazywasz? Jak masz na imię? Ja jestem Dawid, jest ze mną Paweł. Kurde, no coś słabo.
Słabo, nie?
Jeszcze.
Dziwo.
Co tam powiedziało?
Nie wiem, jakiś Chrystu, ale to nie wiem, czy to nie było przebicie z radia.
Na dół.
Na dół.
Czy mamy iść na dół? Ale na dole nic nie było, tam była klatka schodowa. Tam nic nie ma.
Klatka i piwnica. W piwnicy tam nic nie ma.
No ale w piwnicy tam nawet chyba nie idzie wejść tak do tej piwnicy. Spokojnie. Spokojnie.
Spokojnie. Kim jesteś?
No ten sufit też nie za ciekawie już tam wygląda.
Nie, nie, tam się to no.
Patrz, to zaraz rypnie.
Czy byłeś mieszkańcem tego domu?
To tam za niedługo rypnie, wam powiem. Zniewolenie.
Zniewolenie. Przez kogo jesteś zniewolony?
Nie no, <laughs> bez jaj, nie? No dziwne słowa padają.
Ale było dużo tych religijnych. Był Chrystus, Mojżesz, zniewolony.
No właśnie, dziwne słowa.
Ale o co tutaj chodzi?
Nie wiem.
Bóg? Bóg? Tak, cały czas. Byłeś, widzę, że byłeś osobą religijną.
Kto tutaj jest ze mną? Z nami?
Jak to interpretować te słowa?
Co robisz w tym miejscu? To Ewa. Czy mieszkałeś tutaj? Dlaczego tutaj jesteś nadal?
Tylko. No, padają jakieś słowa, padają.
Padają, padają, no.
Paweł, czekaj, ja sobie jeszcze tu na SL się sprawdzę raz ten.
No.
Czy coś tutaj.
Prawdziwego.
No, to słyszałem. Czy mógłbyś stanąć przede mną? Dobra, to ten płaszcz.
Kim jesteś?
Coś było na fotelu znowu.
To też takie chyba te brudy.
Ale te brudy, wiesz, te brudy chyba.
A wtedy to było, definitywnie było ta postać.
Tak, widać było taką postać.
Tu też. No ja już. Ale nie ma tego.
Czy mógłbyś usiąść na tym fotelu? Dobra, to są błędy.
Puściłeś zwykłego, tak?
Tak, tak, no.
No, to zobaczymy.
Chcę tutaj popatrzeć, czy tutaj nie znajdziemy jakichś rzeczy, które by nam mogły coś więcej powiedzieć.
Oglądanie.
Oglądanie, no to się zaczęło. Widzisz nas?
Tak, oglądam te rzeczy. To są twoje rzeczy? Były twoje rzeczy?
Aha, bo to było. Pokazać. Tak, widzę.
Czy to były twoje rzeczy? Albo nadal są twoje rzeczy, bo tutaj jesteś.
Nie znajdzie.
Nie.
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 Czyli to nie są twoje rzeczy, tak? To kim ty jesteś? Bo wychodzi na to, że nie jesteś mieszkańcem, nie jesteś dawnym mieszkańcem. Nie obawiaj się nas, skontaktuj się z nami. No nie wiem, ale ja czuję, że jak tu już ma coś być, to w tym pomieszczeniu tu, nie?
Tak, tak. Myśmy tu byli.
Już nie chodzi o kwestię tych tutaj rzeczy pozostawionych. Po prostu, jakoś tak.
Więcej. Więcej.
Coś tam mówi, mówi, ale tak. A K2... Aha, bo ty masz Voxa teraz, to dobra.
Helena.
Helena. Ty, Paweł? Jest.
To będzie z tego boksa.
Jest? Z Voxa? Przecież jestem kawałek dalej od ciebie.
Ostrości nie łapię znowu, cholera. Czy jesteś tutaj ze mną? Podejdź do mnie, nie obawiaj się mnie. Kurde, wywalę się. Czy to był twój fotel?
Tego, które faktycznie to odpadło tylko to ja? Coś tam jeszcze, aha, było tam teraz.
Padło, że ja się pytałem, czy to są twoje rzeczy. Powiedział, nie no, takie dość sprecyzowane, ale...
Sprecyzowane, ale to nic poza tym.
Cholera. Może to potrzebuje czasu, wiesz, nie? Czasami.
Poczekaj, może spróbujemy zrobić sesję, bo to przynajmniej przy tej sesji się też czasami też wyaktywnia, nie? To pójdź może go z tuba, a ja zrobię sesję na nada tu, bo ja mam ten drugi telefon zładowany już.
Dobra.
Sesja IVP. Opuszczona kamienica. Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Nawiązać kontakt? Jeżeli tak, przemów do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, albo zrób jakiś hałas. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy. Cisza, nie? Sesja IVP. Opuszczona kamienica. Czy jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować? Nawiązać kontakt? Jeżeli tak, przemów do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, albo zrób jakiś hałas.
Jakieś książki głównie.
No i dużo obrazków świętych.
Dziwne te takie były te odpowiedzi, nie? Takie nawiązujące do religii.
No. Tam widzicie, musieli być właściciele.
Właściciele pokręcił. Talerze jeszcze zostały.
Patrzcie na to łóżko jeszcze tu całe tak to. Wszystko stoi. No dziwne, że tej komunikacji tak nie ma niby.
Możemy już.
Teraz możecie już z nami porozmawiać, tak?
Nie?
Co robisz albo robicie w tym miejscu? Bo jesteście tutaj bez wątpienia.
Co tutaj robicie? Mieszkaliście tutaj kiedyś?
Nie wiem, dziwne to.
Dziwne.
Wiesz...
Na pytaniu.
Coś tu może być, ale to są takie przypadki, które ciężko potem określić, o co tutaj chodzi.
No, nie są takie sprecyzowane, nie? Nie ma jednej konkretnej po prostu duszy,
Oni też mogą między sobą, wiesz? Między sobą mogą rozmawiać.
czy jakiegoś bytu, tylko to mogą być po prostu jakieś duchy, które po prostu nie są konkretnie do tego miejsca, a gdzieś tutaj.
Jeszcze raz tego SLS-a odpalę. Jeżeli możesz nam się pokazać, to stań przede mną, zobaczymy ciebie. Nie obawiaj się nas. Pełno widzicie błędy takie wyskakują. To było teraz dziwne. To już nie wiem, czy to był błąd, bo to tak jakby, patrz, leży, widzisz? Leży.
Jakby leżał, no.
Leży na tym, widzisz jakby nie ten? O, normalnie jakby leżał. Na tym krześle tutaj. A Paweł masz K2, nie? Ale...
Mam, czekaj, no ja włączę tryb samolotowy.
No ja też. Tak jakby leżał przy tym.
Potem mi to poślesz.
Paweł podejdzie, tam sprawdzi.
Podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką.
Leżysz na tym krześle?
No tak to by była jakaś, myślę, energia.
No niekoniecznie, bo ostatnio nam się mapowała też, żeśmy nic nie mieli, nie? Masz tam coś?
No ja już teraz włączyłem, ale było perfidnie na tym, jakby leżał.
Czekaj, to ja załączę teraz. To jest.
Czy jesteś przyjacielem?
Już jest.
Tak, jesteśmy przyjaciółmi, przychodzimy w pokoju. Chcemy się z tobą skontaktować.
Był. Był. Znikło, ale było, nie nagrałem tego.
Czy mógłbyś do nas coś powiedzieć, a ciebie usłyszymy?
Jest. Ale znika. Nie wiem, czy tutaj świeci, ale mam ten drugi tryb, wiesz. Jest taki trochę dokładniejszy.
Nie wiem, no kurde, tak jakby jest, ale <laughs> nie wiem, no.
Tak, jesteśmy przyjacielscy. Przyszliśmy tutaj, żeby z wami się skontaktować. Co tutaj robicie? Lub robisz? Kim jesteś? Szkoda trochę.
Wiecie co, no to nie chodzi, że ten coś tutaj jest, ale jak mówię, albo to się komunikuje między sobą, po prostu nas nie zauważa, albo nie chce nas zauważyć, nie chce z nami gadać, albo ma za mało energii po prostu, nie?
Nagramy to niby...
Bo coś tam się odzywa, przybija się coś.
Kapłan.
Kapłan. Ty, ale znowu jakieś nie słowo odnoszące się do religii, nie?
No z religią wszystko, no.
Znowu. To jest dziwne, ci powiem.
Nie wiem.
Ale jak to interpretować? No nic to więcej nie mówi, nie?
Naprawdę dziwne to jest.
No znowu kapłan było, nie? Kolejny.
Nie wiem. Coś się tutaj wydarzyło? Potrzebujecie modlitwy czy czegoś? Skoro ciągle jest mowa o religii. Co tu leży? Pytania młodych ludzi. Co? Praktyczne odpowiedzi jakieś tu.
Dlaczego cały czas padają słowa religijne? Przyjemność.
No wtedy, jak mówię, on, jak tu za pierwszym razem byliśmy, siedział ktoś na tym fotelu, nie? Perfidnie tu.
Tak. Nie był to błąd na 100%. Słyszy. Słyszy, brzytwa, ale dziwne, to było dziwne teraz.
No. A oni tak jakby między sobą rozmawiali. Oni się do nas nie kierują bezpośrednio, zauważysz to?
Tak, tak. Rzeczy.
Tak cóż, jakby ciągle tutaj byli i między sobą rozmawiali. Kobieta, mężczyzna. Czy widzicie nas albo słyszycie? Tak czy nie? Taki choćby dziadek i taka oma tam.
Tak. Ale przed chwilą taki cichutki był ten dźwięk, taki kurde.
No taki, ja nie wiem.
No, dziwne to jest.
Mi się wydaje, mam taką teorię, że oni między sobą.
Teksty.
Nie, oni między sobą rozmawiają, po prostu my to jakoś tu słyszymy, że oni jakby nadal tutaj są w tym miejscu.
Bo oni się modlą.
Popatrz, no. To jest sypialnia, ewidentnie to jest sypialnia małżeńska, nie? Cholera wie, czy coś się tutaj nie wydarzyło, czy oni nie zmarli w tym łóżku.
No, mi się tak wydaje, na pewno to zmarli. No bo że w szpitalu jeszcze mogli. To samo. Jednocześnie to samo.
No jak widzicie, no, na chwilę obecną no, nie jesteśmy w stanie do końca określić, o co tutaj chodzi w tym miejscu. Ja mam taką teorię, że po prostu ci mieszkańcy, te starsze małżeństwo, prawdopodobnie to było starsze małżeństwo, oni nadal tutaj są i oni między sobą tutaj po prostu rozmawiają, a my tylko słyszymy tą ich rozmowę. Oni się tak nie kierują jakby do nas bezpośrednio, tylko takie słowa są jakby do trzeciej jakby osoby, no nie umiem tego sprecyzować. No co ja mogę powiedzieć? No miejsce, coś tutaj jest ewidentnie, ale nie jest to ani wrogo nastawione, ani nie jest chętne na to, aby się z nami skomunikować. Więc jakoś szczególnie nie zareagowało tutaj na naszą obecność. Ale mimo wszystko myślę, że materiał ten wam się spodoba. Nie zawsze musi być grubo, chociaż teraz było nieźle, ale nie było tam jakiejś petardy. No ale co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, suba. Jeżeli nie subskrybujecie, pogubiłem się, to tam na dole kliknijcie ten czerwony przycisk. I widzimy się w kolejnym materiale. Siema.